Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Piłka Nożna w serii Transfer News. Dziś skupimy się na dość głośnym temacie, jakim niewątpliwie jest transfer Arkadiusza Milika. W polskich i włoskich mediach zawrzało po tym, jak 26-latek odrzucił propozycję przedłużenia kontraktu z Napoli. Od tego momentu minęło już kilka tygodni, a włoscy dziennikarze wciąż zarzucają nas nowymi informacjami oraz spekulacjami na temat nowej drużyny Milika. Z tego też powodu reprezentant Polski łączony już od dłuższego czasu jest z takimi europejskimi potęgami jak Juventus, Atletico Madryt czy Tottenham. Wydaje się jednak, że Polak zostanie we Włoszech, a w nowym sezonie jego kolegą klubowym również będzie Polak. Czołowy włoski dziennikarz Gianluca Di Marzio uważa, że Juventus umieścił Polaka na szczycie swojej listy życzeń w kontekście wzmocnienia linii ataku. Według niego Juventus osiągnął z nim już wstępne porozumienie w kwestii warunków indywidualnej umowy. Problemem dla starej damy pozostaje w dalszym ciągu jednak dogadanie się z ekipą z San Paulo, która w ramach wymiany w swoich szeregach widziałaby byłego gracza Fiorentiny Federico Bernardeschiego. Jednak drużyna z Neapolu nie zamyka się na pozyskanie również innych zawodników Juve, takich jak Luca Pellegrini i Cristian Romero, co może zwiastować gorące letnie okienko transferowe. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o domysłach włoskich dziennikarzy i w jakim klubie widzielibyście Arka Milika w następnym sezonie. Zachęcam również do pozostawienia subskrypcji, by dostawać informacje o nowych filmikach na moim kanale. Do zobaczenia, cześć!